Właśnie kupiłem se kombajn. Claasa Mercatora siedemdziesiąt pięć. Po co? Nie wiem. Ale ten gang tej szóstki, no nie jest to dźwięk bidona, <clears throat> ale pięknie chodzi. Złapał mnie deszcz, włączyłem wycieraczkę, wycieraczka odpadła. Siema! Z tej strony Fiflak Farmer. Właśnie kupiłem se kombajn. Claasa Mercatora siedemdziesiąt pięć. Po co? Nie wiem. Ja go tam nie potrzebuję raczej, bo i mam znajomego, co po sąsiedzku mi zawsze muci. Po prostu chciałem mieć kombajn. <laughs> O ludzie. No takie spełnienie marzeń, nie to trupek? Znaczy trupek w bardzo ładnym stanie jest. Ale co? Ale nic nie powiem, bo się muszę skupić na jeździe. Mam sześćdziesiąt sześć kilometrów do domu. Header odpięty, przyjadę po niego lawetą, a tym wracam na kołach. Widzimy się, jak jakimś cudem dojadę. No to jadymy. Truje. A, spuściłem mu ręczny, bo coś bieg nie chce wejść. O, trójeczka. Przyspieszacz mamy, gazik, kierunkowskaz. Teraz zaczęli jechać. Mikrofon na se włączymy, nie wiem czy chyci. Fiflak dawno nie nagrywał, ale widzicie, jak już wraca, to z przytupem. Jadymy. Ja pierdykam. Po rowach, dobre, ogień. szesnaście na godzinę. Kaś się tu pieresz na zakręcie, chłopie. Ludzie to są warioty. Po header zajadę lawetą, bo nie ma wózka, a z headerem się bałem jechać. Wynajmę se lawetę do trzy i pół tony. Zalecę, nie ma to daleko. Dwie stówki, trzy może tam za wynajem lawety, a spokój ducha, nie? Z headerem jechać nie bardzo w dzisiejszych czasach.
Będzie jeszcze do niego kupowany header do kukurydzy i klepisko, jak się znajdzie. Bo Fiflak też kukurydzy sadzi kapkę. A mi głównie zależy na kukurydzy, bo se mucę po przyczepie i sobie suszę na bieżąco, nie? Na suszarni jedna przyczepa, a zaś na drugi dzień dwa dni trzecia przyczepa. Ale ten gang tej szóstki, no nie jest to dźwięk bidona, <clears throat> ale pięknie chodzi. Chociaż mieliśmy w poprzednim Dominatorze kiedyś Mercedesa szóstkę, to ładniej chodził. Ale nie narzekaj, Fiflak. Dobrze jest! Dobra, e, włączę się jak dojadę, bo to jednak trochę stresujące. Jedziemy, zostało nam czternaście kilometrów. Złapał mnie deszcz, włączyłem wycieraczkę. Wycieraczka odpadła. Czasem dwa razy mnie chyciła wysokość, tunel. Ale bokami udało się odbić, bo nie widzę tym kombajnem zawracania. Ominąłem to. <clears throat> I jesteśmy już w Mazańcowicach. Jadę tak siedemnaście na godzinę. O, nie ma źle. Dojechali. O ludzie. Ale te ziemniaki są pięknie zarośnięte, nie? Ekologia. Ekologia. Gado maszyna. Gasimy. Klimatronik też. I kluczyk wyciągamy, światełka gasimy. Cyk. Tak maszynka wygląda w środku. Luksusowo. I zaś trzeba dzisiaj flaszkę otwierać. O Boże.
O, tu już mamy jakąś awarię. Uszczelniacz leje. Na ośce puszcza. <sighs> Już awaria. Taki se klasik. Ta jedna opona jest nie za ciekawa. Ale też żniwa objedzie.
Cofej!
Co?
Cofej!
Co tak?
No i odbij w prawo kierownicę, żeby dupa szła na stodołę.
No.
Op!
Ale się prezentuje.
Ja?
No.
Duma gospodarstwa.
Ale pana naprawdę jest elegancki.
Nawet karliczek ko- koloru nabrał. Ferduś, kopiemy ziemniaki. O. O. No niestety Ferduś musiał ustąpić kombajnowi miejsca. Ziemniaczki się pięknie sprzedają. Tak se fiflaczek dycha. Idę zamknąć bramę. Czemu fiflak zniknął? Albo się tak nałożyło wiele spraw, że już w pewnym momencie pizłem tą kamerą i skupiłem się na robocie, bo wydmuchało zaś mi uszczelkę w renówce dużej. Głowicę dałem już do splanowania. W prasie urwało główną oś napędową całej prasy. Wszystko naroz się popieprzyło. I fiflak stracił cierpliwość. Roboty nie dupnął, ale już kamerę, kamerę rzucił w kąt, bo psychicznie wykończony. Ale brakuje mi tego YouTube'a. Powoli wychodzimy na prostą. Fiflak se kombajna przyprowadził. Karlik jest wyremontowany w międzyczasie. Tak konkretnie, ale to wam opowiem na filmie. Zrobimy film z Karlika i zrobimy film. A to będzie jeden film Karlik i opowiem wam, jak zrobiłem to wyjście tłumnika renówki na kabinę, nie? No. Tak jak mówiłem, no ja kombajnu ogólnie nie potrzebowałem. Tylko po prostu chciałem. No. Rolnictwo to jest pasja, to jest radocha do mnie. A że przy okazji da mi się z tego żyć jakoś, to to jest ideolo.
Trzyma się. Nawet się trzyma. Ale mógłby jeszcze dopiąć teraz. O, kapkę nim pociepało. To można podociągać. Kapecku. To już luzu złapał. O, tu nie bardzo. Tu nie. Tu. A, jest. Git. Fiflak se lawetkę wynajął na sześć godzinek i przyjechał po headerek. Widzimy się, jak poskładamy jedno z drugim.
Chwila nieodwagi i za sukces.